Na całym świecie jedno na dziesięcioro dzieci rodzi się przedwcześnie. W województwie śląskim rocznie przychodzi na świat ponad trzy tysiące wcześniaków. Działalność Centrum Wcześniaka i Małego Dziecka ma wesprzeć rodziców w pracy nad prawidłowym rozwojem malucha. Centrum działa pod patronatem Fundacji Wcześniak Rodzice Dzieciom.
Po roku, prawie roku działalności udało się nam przede wszystkim mieć bardzo fajnych pacjentów, mieć ich coraz więcej. Udało nam się pomagać tym pacjentom, pomagać im w prze-, przełamywaniu ich problemów. Udało nam się mm, sprowadzić do nas do bardzo dobrych lekarzy, bardzo dobrych rehabilitantów, jak również udało nam się w końcu z-, odbyć to, o czym marzyliśmy, czyli, czyli zaprowadzić w naszym centrum, przeprowadzić konsultacje interdyscyplinarne, czyli spotkanie kilku lekarzy i rehabilitantów z jednym pacjentem i pomoc im w wybraniu odpowiedniej drogi, drogi pracy, drogi rehabilitacji, drogi ewentualnie, jeżeli trzeba, drogi operacji. Ale to są, to jest bardzo, bardzo, bardzo są to ważne informacje dla pacjentów, ponieważ wiedzą, co mają robić, w jaki sposób postępować. Rodzice często, mm, często czują się uspokojeni, czują się tak pewni poprowadzeni, że, że wybierają prawidłową drogę, że dziecko będzie w dobry sposób poprowadzone, a następnie po takich zabiegach zapewniamy naszym pacjentom rehabilitację ruchową, jak również zapewniamy pacjentom kontakt z psychologiem, z pedagogiem, z logopedą, czyli cały zestaw pomocy małemu dziecku i rodzicom.
Pomocy tutaj szukają ludzie, rodziny z całej Europy.
Tak, okazało się, że jesteśmy bardzo dobrym ośrodkiem dla naszych pacjentów całej Europy. Są to nie tylko rodziny tutaj właśnie z Polski, są to rodziny z Wielkiej Brytanii, które też do nas przyjeżdżają na terapię oraz na konsultacje. A teraz w najbliższym czasie będziemy mieć rodzinę, dwie rodziny z Rosji, która przyje-, które przyjadą tutaj na konsultacje ortotyczne, czyli będą dobierały odpowiedni sprzęt ortopedyczny dla, dla swoich podopiecznych, swoich dzieci. I to jest dla nas, dla nas bardzo takie wyjątkowe, ponieważ że, że, że tu akurat wybrano nasz ośrodek, a przede wszystkim, że przyjeżdżają do Polski, że jesteśmy, że nasza technika i nasz sposób rehabilitacji dzieci dos-, został uznany na świecie i mamy się czym pochwalić i to jest, to jest bardzo ważne.
Warto powiedzieć, jak długa wyprawa czeka ich.
Akurat Państwa, którzy przyjadą do nas w najbliższym czasie, czeka bardzo długa wyprawa, ponieważ do samej Moskwy jadą tysiąc pięćset kilometrów pociągiem i jeszcze z Moskwy przyjeżdżają około dwudziestu kilku godzin pociągiem do Katowic. Także wyprawa jest bardzo długa. Jest to pani, pani Swietlana Klimok, która przyjedzie tutaj z swoją córką. Jest godną podziwu, bardzo, bardzo szlachetną osobą, jest terapeutką i, i ona znalazła tutaj miejsce dla rehabilitacji swojej córki, jak również swoich podopiecznych, ponieważ jest terapeutką, więc nie tylko swojej córce poświęca czas, ale też przyjeżdża tutaj z dodatkową rodziną i z, do, z nowym dzieckiem, które też będzie mogło szukać u nas pomocy.
W Centrum Wcześniaka i Małego Dziecka kompleksowe wsparcie znajdą dzieci, jak i ich rodzice. Ośrodek oferuje porady lekarzy i specjalistów w dziedzinie neurologii, rehabilitacji, ortopedii, pediatrii, neonatologii, konsultacje, a także zajęcia rehabilitacyjne dopasowane do potrzeb dziecka, zarówno maleńkiego, jak i większego, jeśli nadal potrzebuje pomocy.